Kochani, dzisiaj 14 luty, Dzień Świętego Walentego, czyli dzień szczególny, ponieważ jest to dzień zakochanych. Wszystkim zakochanym składamy serdeczne życzenia i gratulacje, ponieważ jest to szczególne święto. Wszyscy jesteśmy obdarowani różnymi prezentami, upominkami. Składamy sobie życzenia w różnej postaci. Jednym ze zwyczajów Dnia Świętego Walentego jest pisanie listów miłosnych. Zachęcam gorąco do tego, jeżeli ktoś jest nieśmiały, taki list na pewno będzie formą, w której będzie mógł wyrazić swoje uczucia do bliskiej osoby. Także składajcie sobie w tej formie również życzenia dla ukochanej osoby. Dzień Świętego Walentego jest również obchodzony zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Wielkiej Brytanii. Tam ten święty Walenty był właśnie czczony, był uznany jako patrona zakochanych. Oprócz pisania listów możecie składać sobie również drobne upominki. Mogą to być serduszka walentynkowe, otwierane karteczki od nieznajomych, mogą to być pluszowe miśki, cokolwiek, co ucieszy daną osobę. Każdy najlepiej z Was wie, co ukochana bądź ukochany lubi najbardziej, co mu sprawi przyjemność. I jeszcze raz wszystkim zakochanym serdeczne życzenia i gratulacje. Trzymajcie tak dalej.